No, goni mnie. Jeszcze strzelaj.
Gdzie jesteś, Zebra?
No jestem na północ bardziej. Na wasze prawo.
Gdzie jest północ?
O dziewięćdziesiąt stopni. Tam gdzie druty idą. To jestem przy słupie.
Ile zombie?
Tam gdzie druty idą, druty idą tędy.
Aha, dobra. A przy tamtej stacji, tak?
No za stacją.
To dawaj, biegnij tu do nas, zabijemy
Teraz się rusz...
A, widzę cię, widzę cię tej.
frajerów.
Ja...
Biegniesz polem.
Kurwa, ja nie wiem gdzie ja jadę, człowieku.
Tak, wiem.
Chodź tędy, bo tam full zombiaków jest, trzeba stację.
Pobiegłem na prawo bardziej, nie?
To dawaj pod tą stację, zebra.
Ja nie pamiętam zupełnie drogi.
Zabijemy frajerów.
A gdzie oni są?
Nie, zostawcie frajerów tej, nie zwracajcie uwagi, lecimy.
No jak? Zwracaj. O, oni zaczęli strzelać. Tak to pan zaczyna z Litwinami i kończy?
Kurde, jeszcze mam agro, no. Jak ostatnia lama.
Dużo tych zabitych. O, słyszycie jak strzelają?
Kto strzela? Kto strzela?
To oni!
A to była ta dubeltówka.
Ale jeden nie miał dubeltówki, miał coś lepszego. Ja, ja, ja muszę, ja mam żądzę krwi, ja muszę.
Gdzie jesteś, Stefanie? Stefanie?
Dobra, jedna, jeden pasek, jeden pasek benzyny poszedł.
Znaczy to zebro. <laughs>
Zostały dwa paski benzyny.
No tutaj na pierwszą lepszą stację szybko tankujesz i zasuwasz.
Podbiegam już do was chyba. Jestem w takich choinkach gęstych.
To wejdź na polną drogę.
Tej, co ty ćpiesz, jak ja wbiegłem w ten las, gdzie ty byłeś tej?
<laughs>
<laughs> No spoko, ty przebiegłeś nad stroną, tak?
Dobra, chodźcie pod, pod rozwaloną ciężarówkę, chodźcie.
No kurde, mogliście tam stać, ja dobiegam na tą górkę, co wy byliście.
No to chodźcie na tą rozwaloną ciężarówkę.
Widzę cię, tej minęliśmy. <laughs>
To co, mam się wrócić?
Ale ta rozwalona ciężarówka jest na drodze, wiesz?
Słuchajcie, miejcie benzynę w ekwipunku, żeby mnie zatan- zatankować.
Ty, no jeszcze agro mam po was.
O, siema.
Wracam na asfalt, co idzie na zachód. Muszę zgubić ag...
Ja mam dla ciebie ammo do Winchestera, nie?
Dobrze, ja muszę zgubić agro najpierw.
My też.
O, czerwony łańcuszek.
Wszystkim się chyba pokażę.
To źle, lepiej omijam, omi, ominę ten domy. Crash site.
Ale ich wychujałem. Zombiaki.
To jest jakaś niewidzialna ściana? Co to jest?
Tak, widzę crash site'a.
Drut, drut, on jest taki jakiś, wiesz, niewidzialny.
No nie gadajcie, że znowu na tą górkę wchodzicie.
Tak.
Jest, ja jestem przy ciężarówce.
Kurde, no ja wracam.
Ej, jak to?
Jest crash site. Kurwa, dobra, chuj, jadę dalej.
Kto wbił na serwer? Znaczy na T S A?
Ja.
Nie.
Nie, Prometeusz.
Nie, sprawdźcie. Bo ja jestem w drodze, ja jestem przed tym.
Prometeusz, tak, Prometeusz wbił.
No mówię ja.
Prometeusz. Prometeusz na, cze na czerno P L dwójkę. Jedyn
Jedynkę.
Jedynka.
Jedynkę.
nie, jedynkę.
A co tu tyle zombie?
Jedynkę. Czemu gracie na jedynce?
Bo
Bo Stefan
Na
jest więcej ludzi i
grał.
dwójce gra, grają trzy osoby gdzieś.
mamy ułaza. Mamy ułaza tej.
A tutaj gra chyba z trzydzieści.
Ale ty bym musiał...
I mamy ułaza.
Musiałbym armę zainstalować.
A co ty reinstalla robiłeś?
LOL? Odinstalowałeś?
Czekaj, czy dysk mi padł.
A.
O, lipa jest.
A.
A.
To wysłałem, znaczy, znaczy padł, no
Wszyscy.
Dobra.
wysłałem go tam te, tego, nie?
Gdzie jesteś?
No ja dobiegam do tej górki, co... Na tą górkę, co, co mówiłem, że was widzę.
No ja już na niej jestem. A do...
Ja biegnę od tyłu, bo musiałem ząbale.
Czemu tam biegniecie?
Tak, której byłeś, jak nie mówiłeś, że jesteś, że nas widzisz?
Czemu nie biegniecie zabijać frajerów zombie?
Tak. O, widzę cię, stoisz.
Kurna, no. Wrócili do...
Jestem za tobą.
No tutaj, my tu byliśmy, ty byłeś tam. Chcesz ammo
Dobra, powiedzcie,
No ale wy pobiegliście
do Winchestera?
gdzie jesteście.
nie wiem po co.
Powiedzcie, gdzie jesteście.
No wrzuć mi do... Czekaj, nie. Kurde, nie wezmę, bo mam engine partsy jeszcze ze sobą.
No to...
Nic nie wyrzucę chyba.
My jesteśmy dokładnie w sektorze zero pięćdziesiąt sześć, sto dwadzieścia trzy.
Chyba że chcesz sobie wziąć jakąś puszkę ode mnie. To wtedy wrzuć yy, mi slugi.
Możesz picie mi jak tutaj.
No to weź sobie picie i wrzuć mi slugi. Jestem pewny.
Tylko, a nie, masz, dobra. Poszły.
Dobra, dzięki. A gdzie magowy?
Gdzie jesteście?
O tam się gdzieś skrada. Na tej górce to zac- zaczęliśmy wszyscy tej.
Hmm. Wybiegnę na drogę.
A, chyba widzę Cherno. Tak, widzę Cherno.
Ale wiesz, gdzie jesteśmy tej.
Nie.
Na północ.
No to mów.
Tam koło transformatorów, Stefan, pamiętasz tą szopę, co się ostatnio wylogowaliśmy, co znalazłeś kuszę?
Tam można też zatankować, więc dajesz.
Tam? Tam? No dobra, jadę.
To jesteśmy koło transformatorów. Jakbyś jechał od tych y, szop dalej na północ. Asfaltem dojedziesz. Y, jak jedziesz, no to skręć w prawo.
Nie, nie jadę w miasto, jadę naokoło.
Jak jedziesz od północy do Cherno, to skręć w prawo w asfalt i dojedziesz tutaj obok nas. O, magowy! Na lewo. Bardziej na lewo.
Tak, kto tam polem leci całkowicie?
No magowy, na lewo skręć.
Strzelają do mnie.
My jesteśmy, ale...
Jeszcze?
Nie, właśnie ktoś kampi Cherno, wiesz, i właśnie do mnie strzelał.
Dobrze, dobrze lecisz. Ale uciekłeś.
No uciekłem, uciekłem.
No to dajesz tu, tu są karnistry.
No to nie chcę, stój tam magowy, bo on zaraz podjedzie.
Tak.
To ty patrzysz przez lornetkę?
O, jedzie, słyszę, słyszę go.
O, jedzie, jedzie, dobra, biegniemy. Stój przy koło
Ale gdzie?
Stój, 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 zatrzymaj się.
transformatorów, my biegniemy do drogi.
Dobra, tej, tu można zatankować, niech on tu wjedzie lepiej.
Dobra.
Gdzie zatankować?
No przecież tu jest stacja benzynowa, tej tu jest butla. Widzisz, stoi tutaj przy murze.
Cysterny.
A faktycznie tej, nawet nie zauważyłem.
Właśnie można tu tankować.
Mamy agro.
Tylko co zrobić, jak tu jest
To wy?
Ale ja nie
To wy?
ściana?
zatankuję, bo mam części. O, o kurde! Co to było?
Co to?
Uciekaj, uciekaj!
Granatnik, granatnik, uciekam.
Coś wybuchło. Skąd on strzelił?
Za wami! Za wami strzelił, za wami!
To wy strzelacie?
On na górce, na górce, to górce.
Nie, nie strzelamy, to za nami strzelają od strony szopy.
Położyłem się. Zabiję ich. Widzę, widzę, widzę jednego.
Ja nikogo nie widzę.
Ja uciekam, bo mnie zombale gonią.
Jest jeden, jest jeden.
Ale zombali tej, ja ci
Gdzie?
Na górce, tam gdzie byliście.
nie mogę.
Tam gdzie my byliśmy?
Nie.
Tak, położył się.
Szczęście, że nie trafił.
Te, do mnie ktoś wali.
To ty?
Czy to ty? Nie, to nie ja strzelam, to nie ja strzelam.
Na górce? To ja, dobra.
Wal.
Ja biegnę od prawej strony na tą górkę.
Ja nikogo nie widzę. Uważaj, te zombiaki wszystkie do ciebie lecą. Będziesz musiał zaraz zmienić pozycję.
No, słuchajcie, chłopaki, za mną leciało dwadzieścia zombiaków.
Lecą do ciebie zombiaki.
Oni się patrzyły w waszą stronę, ale krokiem, nie biegiem. Nie zgincie tam.
Jestem na górce, jestem na górce.
Spoko, tej, wszystkie poleciały do niego. Tej, na granatnik poleciał, jakiś granatnik poleciał.
Wy jesteście na górce? Zombie? Zombie ci gonią?
Tak.
To dalej jest gostek. To ty? Ej, siema, siema. Tam jest gostek, tam jest gostek, tam gdzie biegniesz, ten na górce gostek. Znaczy ten, co biegnie na górce od nas, tam gdzie patrzę, tam gdzie patrzę, patrz, tam gdzie patrzę.
Nie wiem, wiem, że Black znowu strzelił.
Tam gdzie patrzę jest gostek.
To kto to jest, tej? Kto to strzelił?
Ja jestem, ja jestem z Winchesterem.
To ja...
Tam jest gostek, tam, tam gdzie idziecie właśnie.
Ja nie widzę go, nie widzę typa.
Ale jest.
Wiem, bo słyszałem, że strzelał z granatnika.
Dobra. To weźmy go jakoś tak troszeczkę kółkiem. Sierp, sierp za tym.
Tej, ale ja nie wiem, gdzie on jest, to ja ci z kółkiem.
Jest biały. Po warafatce.
Tak, biały?
Tak, tam jest gdzie, gdzie ja biegnę teraz. Za drzewem.
Tej, ja go nie widzę. Jak ty go widzisz?
Był tu. To ty?
To ja jestem.
To ja, to ja z Winchesterem.
Murzyn to ja.
Dobra, czarni to wy.
Wy czarnuchami jesteście, kurwa!
Ej, zniknął.
Widzę, widzę go, widzę go!
Gdzie jest?
Uciekł za górkę, tej, tam.
Trafiłeś go.
Nie wiem,
Chyba leży.
Też trafiłem.
dawajcie go, szybko.
Też go wcześniej trafiłem dwa razy i teraz.
Sprawdźcie, dla pewności sprawdźcie, bo wtedy ja nie podjadę.
Gonią nas zombiaki, tej, niech ktoś się...
Double tap.
Kto biegnie ostatni, niech się skręci w lewo i je odciągnie.
Dobra, dobra. Leży, coś tam leży na pewno.
Dobra, tej, dobije to coś.
O coś.
Królik.
Dobra, ja tam dobiegam.
Kto biegnie ostatni, niech odbije.
Tak, albo zombale niech wytłucze.
Dobra.
No.
Jest, leży, słyszę muchy.
O kurwa, czy, czemu ich tak dużo biegnie?
Jest, są mu... No bo kałacha walimy tej. Jest, dobrze.
Ojojoj.
Mam killa.
Bandyta.
Mam killa.
Od któregoś tam patrz, sksułeś kurwa.
Stanagi. M szesnaście A cztery. Bierze ktoś?
Kurde. Ja Alisa mu zabiorę.
Masz jakiś plecak?
Bierzcie, bierzcie, bo nie ma zbyt wielu broni.
Kurwa.
Lornetka, P D W, tej, ja Alisa mu zabieram.
Dobra, mamy już jechać?
Jedź, jedź, podjeżdżaj, tutaj niedaleko szopy.
Tak. Pod szopę szybko. Patrz, patrz jak zombie powoli idą. W noc, w noc żywych trupów.
Zombale, no.
Uważaj.
Do, biegnie jakiś.
Strzelam do zombali.
Spoko.
Ja strzelam. Ja strzelam.
Kurde, tej, co z tym plecakiem zrobić?
Ja strzelam. Dobra, uważajcie, bo w tym lesie jeszcze był gostek w Gili.
Kurde, muszę wziąć tabletki.
Był?
Tak, no strzelał do mnie.
Ej, nie bierz tego M szesnaście.
Ja cię nie mogę, uciekamy tej. Dobra, ja wezmę agro na siebie. Kurde, krwawie.
Ła! Ja nie krwawię, ja nie krwawię, ja zrobię kółko.
To biegnij do szopy, biegnij do szopy.
Ja zrobię kółko tej i wezmę te rzeczy, zabiorę.
Ja się muszę bandażować, bandażuję się, osłaniajcie mnie.
Co tam się...
Dobra, tej ja strzelę, żeby wszystkie... Nie, tej. Strzelam, żeby do mnie leciały.
To wy? Te szesnastki?
Tak.
Uważaj za tobą!
Wiem, że za mną.
Uważaj.
Strzela ktoś.
Ja strzelam tej do zombiaków do ciebie.
A.
<laughs>
<laughs> Nie, bo ten zombal taki dźwięk dziwny.
Nie, nie biegnij w moją stronę.
Stefan, gdzie jesteś?
Rozjeżdżam zombiaki!
Ej, niech weźmie ktoś dla mnie... Niech weźmie ktoś dla mnie magazynki do M szesnaście z tego trupa.
Podjedź pod szopę.
Ja tu już wszystkie zombiaki zwabiłem.
Ja nie, nie mam plecaka. Znaczy mam transport.
No weźcie mi ktoś tej.
Stefan, podjedź tą leśną drogą. Na południe. Tak jak jechałeś wtedy.
Postaram się ich zgubić, dobra.
Zombale cię gonią.
Dobra, wi widzę cię, jak jedziesz.
Dobra, tej gubię je powoli, mniej zostaje.
To ja.
Zrobię kółeczko i powinien być.
To co, jedziemy czy...
Ty jakaś... Nie! Odjeżdżam stąd, odjeżdżam stąd!
To ja.
Co jest?
Jedź, jedź, jedź.
Czemu?
Ktoś pod górę podjeżdża.
Tak?
Tak!
To Robi?
Podjeżdża? Ja bieg...
Ty koło mnie, ty, ty koło mnie.
Ja biegnę do ciebie z Winchesterem.
Ja.
Murzyn.
A, to ty, to ty, dobra, to chodź, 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 chodź.
Dobra, tej, gdzie ten trup jest?
<laughs> Ja biegnę. Ktoś podjeżdża.
Ale wy jesteście biali, nie czarni.
No ja jestem biały i, i brzuch jest czarny. Ja, ma, ja, ja jestem cygański.
Dobra, gdzie...
Tej, gdzie jest trup?
Gdzie jesteś?
Gdzie jest trup?
W dupie, wsiadaj do łaza.
No na prawo.
Sekunda, tej ammo tylko zabiorę, bo ja prawie w ogóle amunicji nie mam do tego karabinu.
Ja mam w chuj amunicji, dawaj na mnie.
Już, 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 już.
Dam ci dwa tonagi. I jeszcze pojedziemy po nie.
Ach, jest R R Team.
To ja się odleję.
E ty, ale ty, kto ma te, yy, kto ma kanisty?
Ty masz.
Dobra, lecę, lecę, lecę do was, lecę do was. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Murzyn biegnie z M szesnaście jak coś za cogiem. Ale się udała, ładna akcja, powiem wam. Dobrze, że uda mi się go ustrzelić.
Brakowało mi tylko dayz.
Wors.
Siadaj, siadaj, jedziemy.
O, dayz, dayz.
Ile masz benzyny?
Kanisty są w aucie.
Widzę kuszę, widzę.
A coś wejdzie? Wrzucę, wrzucę engine partsy?
Nie wrzucisz nic, lepiej nie ryzykuj tej.
Ty, chyba nikogo nie typujemy, patrz ile tu jest.
Nie, nie, nie.
To jest naprawdę... Nie, nie, jedź, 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 jedź. Najwyżej wrócimy. Ile masz benzyny?
Mam... Chodzi pół kreski. Zostało jeszcze półtora kreski.
Yy, wiesz... Yy, jedź w stronę Nadezina do Pulkowa, tam jest taka na zadupiu stacja benzynowa tej.
Dobra.
Nie wiem, czy dasz radę, tak na północ, to jest spory kawałek.
Damy radę. Od kiedy wyjechałem, poszło pół baku. Do was.
Ale wiesz, że to jest kawałek tej.
Czyli byśmy raczej jeszcze przyjechali z powrotem na koniec mapy. Do tego.
Ładna akcja, powiem wam, nie było.
Ale ktoś został chociaż ranny?
Nie, nikt. Ja tylko dostałem hita od Zambala.
Nie, ja ustrzeliłem, ja.
No i znowu...
Z tym granatnikiem to fart, on trzy razy strzeliłem, jeszcze pięć pocisków.
A ten gościu w ogóle dupa. A tej, ale kto, kto go zastrzelił w końcu?
Ja, ja z
Dobry, dobry strzał.
Ale, do, ale dobre, bo... Gdyby mnie trafił z granatnika, to by było po łazie.
No.
Jestem. Co tam?
A nic, jedziemy.
To weź ciota.
O, jest nas wszystkich. Wszyscy, czemu wszyscy jesteście czarni?
No bo jesteśmy nygusy, a co?
Bo, żeby się rozpoznać, kurwa. Łatwiej.
No.
To ja jestem cygan.
Dobra, to wszyscy strzelają do cygana.
To to musisz zmienić.
<laughs>
Czarny cygan.
Sprawdź, czy masz portfel tej, Tomek. <laughs>
Tej, nie mam magazynu.
No to już wiesz, kto ci podpieprzył.
Chłopaki, mam dobrą wiadomość, jak coś się w plecakach jeszcze
Dobra, sprawdzajcie
Powiedziały trzy
wchodzą.
auto.
czarnuchy.
Aucie co jest, sprawdźcie, bo ja nie sprawdzałem na pewno.
Na razie nie, bo zacznie wypadać, jeszcze ktoś coś wrzuci przypadkiem.
No. Ale,
Tak, tak.
Odjedziemy, gdzieś się schowamy i, i ogarniemy.
ale nie to chodzi, przecież możecie podczas jazdy.
Ale jak...
Tak, ale mogą wypaść.
No właśnie.
Ale nie tylko sprawdźcie, co jest w aucie.
Dobra, ja sprawdzam.
To ja sprawdziłem.
Jest kusza, nie wiem po co, jest A K sto siedem? Co to jest tej?
To jest ten fajny kałach z lunetą, tutaj to ma... to jest genialne.
No, ale P S O luneta, nie lubię tej lunety. Taka...
Nie jest zła. Gdzie my jesteśmy tej?
No jest trochę rzeczy. O, jest toolbox nawet w aucie.
Na Desino jesteśmy, tak?
I na, na dole jest Alispak.
Na... W tym na Desdinie jesteśmy teraz?
Nie wiem.
Bo tak chyba po, na znakach było.
To ja wezmę Alisa, skoro Tomek wziął z trupa. Nie wziął.
Wziąłem, wziąłem. Wziąłem wszystko. Mam, mam i A K i M szesnaście przy sobie.
To ja wezmę tego.
Tan, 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 tan.
Tu na lewo, jak zjedziemy, to będzie miejscówka, która, w której się zatrzymaliśmy, jak pierwszy raz graliśmy.
Dobra, skręcaj tu w lewo i teraz prosto
Tak, wiem, pamiętam.
Nawet jest filmik o tym.
przez las będziesz walić.
Tak, i tam się możemy zacząć robić ognisko i wypić browara.
I dać zabić.
Żegnamy już.
Ile ludzi? O, trochę jest.
Ale akcja była piękna. To lubię.
Nie no, dzisiaj tak, tak o siódmej, tak o siódmej było czterdzieści osób.
Kto mi powie, jak ściszyć samochód, a pogłosić strzały? <laughs>
Nie da się, ja zawsze ściszam sobie y, efekty.
No wiem, ale słyszę strzały
Cannot Fire.
A tam, ja, ja mam cichą grę ogólnie.
Słabe to jest, ale da się na pewno jakoś w konfigu, ale ja lubię słyszeć auto później z daleka, jak biegnę.
No, tędy jechaliśmy, jak pierwszy raz wszyscy się skitkaliśmy na tym, na T S-ie.
Ta, ognisko było.
No, i jeszcze ten, jechaliśmy Honkerem.
Kurczę, Honker był dobry.
I co Igor po nas przyjechał.
Tu jeszcze z tyłu mamy jeszcze na trzy osoby mamy.
Jeszcze dzień wcześniej, zanim Prometeusz i tak dalej byli, to ten, z Tom, Tomek i Stefan graliśmy z jakimiś gośćmi, autobusem jeździliśmy, nie?
No, no, no.
Ta, ta.
Mam M szesnaście z granatnikiem.
Ach, piękny czas.
Czy ktoś potrafi z was strzelać z granatnika? Mogę komuś oddać ten M szesnaście. Ma Acoga.
Ja nie wiem, w ogóle nie mam D M R-a w plecaku, to zaraz komuś oddam D M R-a.
Powiem wam tyle, że on ma celownik. On nie ma tego denerwującego gówna, tylko ma Acoga, ten lunetę.
No, no, to jest właśnie dobre, bo przecież ta... Jeszcze w dzień to się dobrze strzela z tego M szesnaście A trzy. Nie, M szesnaście A trzy, dwieście trzy, jakoś tak to jest z tym granatnikiem?
Nie wiem.
Jakoś tak, no to da się w dzień z niego strzelać, ale w nocy to jest katorga.
Tak jak ktoś do mnie pisze.
<laughs> Oziami nie dał rączek. <laughs>
Teraz będzie, że śmieję się z niepełnosprawnych i dostanę bana. Ej, gdzie ty pojechałeś? Mieliśmy jechać na stację benzynową.
Tu jest stacja, tu jest niedaleko ten, benzyna. Tu jest,
W Pulkowie mieliśmy być. A ty do Kozłówki pojechałeś. Nie wiem po co.
bo tu jest ten, tu jest maniak.
No tak, ale to może w mieście, a tam masz na polu takim, wiesz, na zadupiu.
Może się pick-up zrespi.
Nie bój się.
Ej, ja tu zginąłem raz, ja tu mam złe wspomnienia.
A tu pick-up jest. Czy już się respi?
Zostałem ze snajperki parę razy.
No ja to mam dobre, ja to wykosiłem dwóch.
Tu się zatrzymujemy?
Ta.
Nie, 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 czekaj, gdzie, gdzie była ta butla? Albo pomyliłem miejsca.
Tu się pick-up. Tu się pick-up respi.
Ta butla jest ko- przed...
Nie, nie ma w środku pick-up.
Kurwa, jedź! Co za złom.
Ej, ona jest z tamtej strony tej budowli.
Co? To nie, to nie jest ta butla.
Ta butla. Ta butla jest z drugiej...
Nie, nie ma tu, nie ma tu, gdzieś dalej.
Dalej, gdzieś.
Jest z drugiej strony tej, no przewidzę na mapie.
User disconnected from your channel.
U.
I Prometeusz uciekł.
Jak nie ma DayZ.
No to Bartek.
No co ty żeś zrobił tej, no...
No to do zielono teraz pojedziemy.
Ale po co?
O, dam, no prędzej.
Trzeba zatankować. Ja wziąłem pełny lutę żeby.
A to tam dalej po prawej chyba będzie butla.
Ej, a tam na lewo będzie ta stodoła taka fajna, to może tam jest.
Czy ktoś z was w ogóle ma mapę?
Nie, ja nie mam.
Ja mam.
No ja też mam właśnie.
Aha.
I ta, ta stacja benzynowa jest.
No to korzystaj, ja się nie pytaj.
No to mówię, że jest po drugiej stronie tego dużego budynku, a wszyscy olali i pojechali sobie.
Nie było tam żadnej butli.
Jest.
Nie było. Była brązowa, była brązowa, to od wody.
A tu?
Nie, na brązowej też się da tankować.
No.
Dawa, tu przynajmniej jest zielono. Zie zielony luz.
Ale po co ci tak tu mam benzynę tej?
Żeby mieć benzynę.
Dobra, gdzieś tu po drodze jeszcze stacja jest między Kozłówką a Zieloną.
Takie przyzwyczajenie mam z tej jedynki na pierwszej osobie i gram w samochodzie. Już nie.
O ludzie!
Tej, co to było?
Pralkę
Co
Przejechał przez
roz...
to było?
pralkę.
Jest to widziałem.
Nie. Obok.
U mnie było przez, ale okej.
O, tam jest brązowy zbiornik, na lewo.
No, na lewo. No ale będzie mniej ludzi niż w zielonym, obstawiam. A tu też, dobra.
Jest tu, możemy tu zatankować. Przez wrak przejechał.
Nie, nie ma. To nie, to nie jest.
A nie, to jest... Nie, chyba też można
To
Wjedź tej, tu się da
tankować.
jest, tu można, można.
zatankować.
Nie, nie można.
Wjeżdżaj tam.
To jest woda.
Można, no na stówę, stary.
Można!
Nie można, kurwa.
Można! Wjedź to
Dobra.
Kurwa,
zobaczysz, tej!
Dobra.
ty, dy, dychać idę.
Można, można. I jeszcze wam powiem ciekawostkę, że przy wagonach, cysternach też można tankować.
No można tej wjedź. I stój pod tym dachem, żeby nam ktoś z granatnika nie wygarnął.
Eee.
Tej wjedź tam między te palety.
Ale zawróć, żebyś miał drogę do ucieczki.
Nie wiem, tej daj mi wyskoczyć, poczekaj.
Masz kanister?
Nie. Ej, zombiak tej. Ła! A, dobra, to był bug, spoko. <laughs>
Dobra, ja sprawdzę, czy się zmieści engine parts.
Ja wrzucę koło do środka.
O, zmieścił się. Dobra, fajnie.
Koło się...
Czemu zombie się tu respią i zmieniają broń?
Zmieściło się koło, dobra.
Wrzucę parę puszek.
E, biorę jerrycany.
Z piciem.
No i teraz jest fill, dobra.
Dobra.
A,
Za...
Napełnione.
Dobra, D M R jest w łazie, jak ktoś chce. I kilka stanagów. A, i trzy, i trzy, i trzy stanagi.
Może się skuszę na tego D M R-a, zawsze lubiłem.
Dobrze jest.
Kurzy, kurzy, kurzy trzeba wyjebać, bo tylko zajmuje miejsce.
Chce ktoś kałacha tej, bo mam w tym. E, w plecaku.
A ten A K? W sumie jeszcze nie strzelam z tego A K.
Ten zwykły, standardowy, ten, z którego zabiłem, to jest mój piękny kałach.
<laughs>
O, morfina, sobie wezmę morfinę, bo w ogóle nie mam morfiny.
A wezmę tego D M R-a.
Engine part, koło.
Nikt nie chce D M R-y?
Nie, ja nie lubię snajperek. Wolę kałacha.
To ja wezmę. A trochę magazynków wrzu-, ale magazynków, ja pierdykam.
Chce... Tej, kto umie walić z tego? Z granatnika? Mam.
Spokojnie, my zaraz i tak jeszcze pojedziemy do, do tego miejsca, gdzie są namioty.
Winchester jest z powrotem w łazie, jak ktoś chce. A tą kuszę faktycznie trzeba wyrzucić, bo to jest strata miejsca.
No, ja kałacha na miejsce kuszy bym wrzucił, albo to M szesnaście.
Na serwerze jest trzydzieści dwie osoby.
dwa, cztery, sześć.
to dużo, fajnie.
Dużo, no. A widzisz, to jest to moje M K dwanaście.
Ma ktoś...
O, M K
Jest ktoś w stanie wy...
Sprawdźcie ktoś, czy jest full
Je...
dwanaście S P R.
jeszcze, nie?
Jest ktoś w stanie wyrzucić tą kuszę? Ma ktoś miejsce w plecaku, żeby przerzucić?
No ja. Już zaraz.
Sprawdźcie, czy jest full tej, bo już mogę nalać.
Jak nie możesz nalewać, to jest full. Widzicie? Ej, patrzcie, to jest ta M, M K dwanaście. Moja. Wygląda jak, wygląda, wygląda jak M szesnaście.
Czekaj, poszczelam, poszczelam sobie.
Wrzuciłem kałacha i...
Dawaj, dawaj, dawaj sobie kuszę, ja, ja łaziłem kilka godzin, człowieku, i zabijałem zombie. Dawaj sobie kusza.
Te, kto to?
Ja.
Wygnoję, nie straszyć mnie. Zawału przez was dostanę.
<laughs> Dobra.
Daryl Dixon. Yep.
Załadujcie pozostałe te kanistry i jedziemy.
Karnisy załadowane, jeszcze tylko...
Słyszałem strzał, czy ktoś tak pod trawę zdeptał?
To kusza.
Ja strzelam z kuszy, bym <laughs> wiedział.
To nie wiem, to nikt nie strzelam. Dobra. Ja na chwilkę zywy będę teraz.
Dobra, to dałem wywalię.